Za każdym razem, kiedy zaczynałem przygotowywać się do maratonu, a przebiegłem ich w życiu kilkanaście, zastanawiałem się, jak to robić, żeby trenować skutecznie i pewnie i żeby nie złapać kontuzji. Problem nie jest prosty, bo plany treningowe, które można znaleźć w internecie, są albo za łatwe, albo za trudne i niestety nie chcą się dostosować do liczby tygodni, które pozostały do startu. Dlatego wymyśliłem RunGuru, czyli wirtualnego trenera, który po pierwsze dopasowuje się do potrzeb biegającego, a po drugie potrafi zmienić plan, jeżeli coś idzie nie tak, albo go utrudnić, kiedy wszystko idzie bardzo, bardzo dobrze. Również dlatego, kto chce biegać wyłącznie dla poprawy formy albo po to, żeby schudnąć. Projekt nie był łatwy, powiedziałbym, że to był projekt, który przypomina przygotowania właśnie do maratonu. Ale znamy się troszeczkę na maratonach i udało nam się ten cały bieg doprowadzić do końca, a nawet przebić przez programistyczną ścianę, która pojawiła się gdzieś na trzydziestym ósmym kilometrze dystansu. Dzięki temu już teraz mogę Cię zaprosić do współpracy z RunGuru, Twoim indywidualnym trenerem biegowym.